Witajcie, dzisiaj ciąg dalszy obliczania prawdopodobieństwa i tym razem mam zadanie 4.85 z klasy czwartej. Z talii 52 kart losujemy jedną kartę. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania karty, która jest. I w podpunkcie A mamy treflem lub pikiem. Zacznijmy może od tego, że nie będziemy tutaj wypisywać wszystkich zdarzeń, które występują w tym doświadczeniu, no bo losujemy jedną kartę, czyli nasza omega musiałaby wyglądać w ten sposób, że wypisuje wszystkie karty, które są w talii, więc nie będziemy tego wypisywać, ale napiszemy tylko od razu, jaka jest moc omegi, czyli ile jest zdarzeń wszystkich możliwych. No wszystkich możliwych zdarzeń w tym doświadczeniu jest 52, tyle ile kart, bo losując po jednej mamy 52 możliwości wylosowania jednej karty. I teraz czym jest nasze zdarzenie sprzyjające A? Mamy wylosować trefl lub pik. Tutaj na dole strony wypisałam dla tych, którzy nie są biegli w kartach, taką podpowiedź, że w 52 kartach w talii występuje każdego koloru po 13 sztuk. Każdy kolor ma 13 kart. Więc jeśli mamy wylosować trefl lub pik, to znaczy, że moc naszego zbioru A ma 13 trefli plus 13 pików, czyli 26 możliwości. Zatem w podpunkcie A prawdopodobieństwo wylosowania trefla lub pika to 26 52. W podpunkcie B mamy wylosować kartę, która jest asem i nie jest treflem. No oczywiście omega cały czas tutaj będzie taka sama, więc moc omegi to jest 52, to jest stała dla nas wartość w tym zadaniu. I teraz jeśli mamy wylosować kartę, to wypiszmy sobie, czym jest nasz zbiór A. Może inaczej, może nazwijmy sobie tutaj, żeby było łatwo skojarzyć B. Czyli w podpunkcie B będzie zbiór B. I zbiór B sprzyjający dla nas to będą takie karty, które są asem, ale nie treflem. No to asów mamy 4 z każdego koloru po jednym. Czyli nas interesuje as kier, as serduszko, as pik i as karo. Bo nie chcemy asa trefla, nie bierzemy tego pod uwagę. Zatem moc zbioru B to 3. 3 sztuki są dla nas sprzyjające. Więc prawdopodobieństwo zdarzenia B to będzie 3 52. W podpunkcie C chcemy wylosować kartę, która jest królem lub kierem. Moc omega bez zmian.
Jakie karty tutaj nam sprzyjają? Wypiszmy sobie nasze zdarzenie. Król, czyli mamy 4 króle. Król kier, król pik, król karo i król trefl. Ale też interesuje nas możliwość tego, że wylosujemy w ogóle jakiegokolwiek kiera, ponieważ kierów wszystkich jest 13, ale już jeden został wzięty pod uwagę w królach, więc zostaje jeszcze nam 12 innych kart. Zatem moc zbioru C to mamy 12 kierów, bo ten jeden jest w królach i plus 4 króle, czyli 16 sztuk. Więc prawdopodobieństwo zbioru C to jest 16 52. Tutaj możemy sobie skrócić przez 4 i będzie 4 trzynaste. I w podpunkcie D mamy wylosować kartę, która jest kierem lub dwójką i nie jest figurą. Oczywiście omega będzie taka sama, to znaczy moc omega to 52, a naszym zdarzeniem sprzyjającym jest jaka opcja, że wylosujemy jakiegokolwiek kiera. Kierów jest 13, ale nie chcemy figury. Nie jest nasza karta figurą, ponieważ w każdym kolorze figur jest 4, as, król, dama i walet, to z tych 13 kierów muszę te 4 figury wykluczyć, czyli w rezultacie będę miała 9 razy ten kier, tak? 9 kierów mogę innych wziąć. Poza tym mam możliwość wylosowania dwójki, ale w tych kierach 9 już ta jedna dwójka kier jest, więc jeszcze mi została karta dwójka pik, po prostu jako karta, dwójka karo, jako oczywiście jedna karta i dwójka trefl, jako jedna karta. Więc moc zbioru D ma ile elementów? No 9 plus te 3 dwójki, czyli 12. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia D będzie to 12 52. Możemy to skrócić przez 4 i mamy 3 trzynaste. Tu jeszcze zerknęłam w podpunkcie A, też możemy skrócić nasz ułamek. To będzie 1 druga, bo to się skraca oczywiście przez 26, czyli będzie tak prościej. I tyle właściwie w tym zadanku. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.